Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Postanowiłem, że odpowiem na... Dobrze, że ten kij w mrowisko włożyłem, ponieważ brakuje debaty i brakuje wyciągania ludzi z bańki informacyjnej w tematyce inwestowania w złoto i srebro w, w metale szlachetne w formie fizycznej. Ja w takiej bańce właśnie informacyjnej przez wiele, wiele lat byłem. Na szczęście udało się wyjść z tej bańki z profitem i też z doświadczeniem i wiem już, że nie będę wracał do inwestowania w metale szlachetne w formie fizycznej nigdy. Dzisiaj właśnie kontynuacja tego tematu, ponieważ zrobiło kilka kanałów właśnie o inwestowaniu w złoto i, i srebro, zaczęło bronić rzeczywiście złota i srebra, to bardzo dobrze, bo, bo tego, tego tak naprawdę debaty brakuje, żeby powiedzieć, że te staki, które tutaj gromadzą, brakuje kilka mi tutaj takich właśnie odpowiedzi na, na ten temat. I dzisiaj właśnie o tym, o tych wszystkich takich tematach będę chciał porozmawiać i pogadamy sobie właśnie, dlaczego ja naprawdę nie chcę. Nie chcę inwestować w złoto. Oczywiście wy możecie dalej sobie to robić. Wszyscy jesteśmy inwestorami i powinniśmy mieć jeden cel, czyli bić um, szeroki rynek akcji. Czy dobijemy ich innymi aktywami typu kryptowaluty i tak dalej, czy akcje, czy, czy złoto, czy srebro, czy obligacje, czy jeszcze nieruchomości. Jeśli my nie bijemy tych dziewięć procent um, średnio rok do roku, czy osiem procent rok do roku e, z swoim aktywem, no to, no to lepiej kupić pasywny indeks giełdowy i tyle. I ja sądzę, że był fajny moment oczywiście na zakup złota i srebra i teraz był idealny moment na sprzedaż, kiedy mamy konflikt na Ukrainie plus, plus rozpoczęcie cyklu podwyżek stóp procentowych plus drogiego dolara za cztery czterdzieści D X Y sto trzydzieści punktów. No ale dobra, posypało się dużo komentarzy oczywiście, że, że brednie, nikt nie pytał i tak dalej, brednie jakich mało, czy się dobrze czuje i tak dalej. I no właśnie, i dużo się pojawiło komentarzy negatywnych, bardzo się cieszę z tego powodu, bo jak ja na przykład zacząłem odrzucać złoto i srebro, bo zauważyłem kilka właśnie takich, takich dziwnych, takich wiesz, braku logiki, takiego ciągu logicznego, bo na przykład pierwsze, inwestuję w złoto i srebro na długi termin. dziesięć lat, dwadzieścia lat. Ja będę miał za dwadzieścia lat, będę miał pięćdziesiąt lat. I nikt się nie zastanawia, a komu ja te złoto czy srebro sprzedam? Czy pokoleniu Z, Metaverse, Instant, tu i teraz, którego nie wychodzi z domu, pokoleniu Zoomersów, czy ci boomersi, którzy mają złoto, a większość tutaj ludzi, którzy tutaj nagrywa te wszystkie kanaliki o, o, o inwestowaniu, to są starsi ludzie. Po głosie da się poznać, że to są starsi ludzie, boomersi, może nie boomersi, ale na przykład nie wcześniej, wcześniej milenialsi, czy tam, nie wiem, pokolenie X i tak dalej. To oni właśnie głównie inwestują, budują swoje te staki srebra i złota i tak dalej. I nigdy się nie, nie zastanawiali się ci ludzie, na pewno, Komu te złoto sprzedadzą za dwadzieścia trzydzieści lat? Na pewno jakiemuś dealerowi. Oczywiście, dealerzy zawsze będą, którzy będą obsługiwać właśnie boomersów. Bo tak naprawdę najwięcej zarabiają na rynku złota i srebra ci tacy youtuberzy, którzy nagrywają właśnie o, o złocie i srebrze za reklamy czy za reflinki, bo tutaj też mam dowód na to, że są też kody rabatowe do jakiegoś, do jakiegoś właśnie sprzedawcy dealera, czyli dealerzy zarabiają, mennice, które biją monety i sztabki, czy właśnie youtuberzy. Żeby ktoś zarobił na kupnie jednej monety, to przede wszystkim musi obliczyć koszt alternatywy dojazdu, przechowywania i jeszcze właśnie musi rynek być w dobrą stronę. A teraz mieliśmy oczywiście wystrzał związany z wystrzał związany z konfliktem na Ukrainie. Tu mamy tutaj właśnie wystrzał. Początek marca dwa tysiące dwudziestego drugiego to był no, ten początek najintensywniejszy konfliktu na Ukrainie. Panika wtedy się zaczęła, dolar zaczął pierwszy raz mocniej rosnąć i to są, to są właśnie te, te momenty, trudne czasy, tak? Inwestowanie na trudne czasy. No to jak macie trudne czasy teraz, no to chyba teraz jest czas na sprzedaż, bo są trudne czasy. Po trudnych czasach najczęściej przychodzą łagodniejsze czasy. Ale dobra, wracając. Koszt alternatywy, właśnie, nikt nie liczy tego dojazdu do dealera, do spotkania się, negocjacji, badania tych monet. Dużo osób mówi, że co ja tam gadam za głupoty, jakie problemy z płynnością. Oczywiście, że można sprzedać dealerowi, który obniży ci w ramach negocjacji cenę, cenę spot. Już przyjechałeś do mnie, więc na pewno chcesz sprzedać te, te złoto i srebro. No więc cena zawsze będzie le, le, lepsza w stronę dealera. E, sprawdzanie monet. E, aplikacją na telefonie, na dźwięk, co za głupota. Ja, jak ja, ja, to, ja to widziałem pierwszy raz, to się uczyłem. Dla mnie to jest głupota, że jakiś mam dzwonić monetą i aplikacja ma ci powiedzieć, to jest głupota. Jest sztabka kilogramowa, miałem sztabkę kilogramową srebra i ona była nacinana i była nakrapiana na to, żeby sprawdzić, czy to jest srebro. Takie rzeczy się właśnie dzieją. Są maszyny do sprawdzania złota, tak, są maszyny i specjalne maszyny są do tego właśnie, żeby sprawdzać, czy na pewno to jest, to jest złoto. Więc to jest tak naprawdę po, walka pokoleń boomersów versus zoomersów. Jest bardzo dużo rzeczy, które są takie, o których nikt nie mówi ci na kanałach poświęconych o złocie i srebrze, o takich problemach, które tak naprawdę pojawią się dopiero później, jak będziesz chciał sprzedać, albo jak właśnie nie liczysz sobie niektórych rzeczy, takich jak kosztów alternatywnych, czasu, dojazdu, przechowywania, bezpieczeństwa. Ci ludzie nagrywają anonimowo o tych swoich stakach i bo się będą bać zawsze, że będą skorelowane, te złoto będzie skorelowane z twarzą. Oni będą zawsze mieli z tyłu głowy, jak będą jechać na wakacje, ty, ja mam złoto i srebro gdzieś tam w domu, więc ktoś może mi się włamać i tak dalej. To, to już lepiej właśnie posiadać rzeczy cyfrowe. I rzeczy cyfrowe pokolenie Z będzie lepiej wyceniało za właśnie dziesięć lat. Ja nawet taki wpisałem wpis na, na Twitterze. Shortuj boomersów i longuj zoomersów. Wyobraźcie sobie, że co się lepiej rozwinie w ciągu najbliższych dziesięciu lat.
Czy, nie wiem, branża złota i srebra szeroko pojęta, czy wykorzystywanie złota i srebra, to akurat może się gdzieś tam przydać, ale w ciągu dziesięciu lat czy dwudziestu lat, bo inwestowania na długi termin, co się szybciej rozwinie? Czy kod em, programistyczny takiego bitcoina, czy na przykład autonomiczna jazda, czy sztuczna inteligencja, czy internet rzeczy, robotyka się rozwinie lepiej, czy właśnie branża złota i srebra? Ja właśnie longuję zoomersów. Ja widzę takie rzeczy, gdzie ci zoomersi pokolenia następne będzie ciągnęło rozwój technologiczny, do, bo oni z telefonem są urodzeni, od, od urodzenia są z telefonem. Więc ta technologia będzie po prostu jeszcze szybciej się rozwijała niż, niż teraz. I ja widzę po prostu tutaj lepszą okazję inwestycyjną niż budowanie swojego staka złota czy srebra i o tym gadania, ponieważ to są rzeczy, które przemijają. Teraz po prostu zoomersi wolą N F T. To jest bardziej ograniczona podaż, tak? Niż, niż złoto i srebro. Jeśli internetu nie da się wyłączyć, nie da się mieć, wiecie, wyłączyć internetu i te cyferki wtedy ci przy, przypadną. To są takie bzdury, które też powtarzane były przez e, wiele osób w, w branży złota i srebra. Mówiłem już o tym, że ja byłem w tej bańce. Ja nagrywałem totalnie dużo materiałów, nagrałem o złocie i srebrze. I, I ci ludzie zawsze będą szukać jakiegoś, wiecie, zawsze coś się znajdzie, że um, J P Morgan shortuje z srebro na rynku kontraktów, manipulując ceną srebra, a jednocześnie budują swój stack y, srebra fizycznego. Bank of America shortuje złoto na roczne wydobycie. I tego, tego. Zawsze coś się znajdzie, zawsze jakieś tam się głupoty wynajdzie. Pierwsza podstawowa zasada. Czy złoto i srebro biją i będą bić w najbliższej dekadzie, czy będą biły szeroki rynek akcji? Jeśli nie, to jako inwestor, który chce być coraz lepszy, czy to jest sens wtedy inwestowania w złoto i srebro? Wydaje mi się, że nie. Ale każdy podejmuje swoją decyzję i życzę to oczywiście powodzenia każdemu, kto kupuje złoto i srebro. Ja po prostu nie uczestniczę już w tym, w tym, w tym środowisku, w, tym, na tym, w tej, w tej branży, na tym rynku. Oczywiście trzymam kciuki za każdego, kto ma ten stack, ale po jakimś czasie, kiedy ja tam byłem, kiedy zobaczyłem co i jak i widziałem od A do Z wszystko, po prostu nie zamierzam inwestować dalej w złoto i srebro fizyczne. Pozdrawiam bardzo serdecznie.